Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Kacper, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 19 na naszej polskiej serii na Starowsi. Jak widzicie, dzisiaj 60 podpięta do pługa i będziemy sobie tutaj orać ten kawałek pola, który żniwowaliśmy w poprzednim odcinku. No widzicie, trochę dziwnie to wygląda, bo zwapnowałem sobie to pole, no i ta słoma tu leży, no ale póki mamy kombajn bez sieczkarni, no to niestety tak to będzie wyglądało, ale myślę, że w przyszłym sezonie już się pojawi sieczkarnia, bo to takie trochę dziwne będzie, nie? My sobie zaczniemy tutaj orkę już, potem zobaczycie perełkę naszą, czyli Władimirca wraz z przyczepą i będziemy jechać na skup sprzedać rzepak. Więc sobie zobaczycie fajny zestaw akcji. A póki co wam powiem, co zrobiłem poza odcineczkiem. No to jak widzicie, no to zwiozłem tutaj ten kombajn, zwiozłem ten owiec, no tam <laughs> za dużo to nie było, bo było 700 kilo tylko. Więc no, nie są to jakieś duże ilości. Poza tym zaorałem moje obydwa pola pozostałe, czyli pole tutaj zaraz za tym słupem, właśnie to tym, i zorałem jeszcze tam za gospodarką takie małe poletko. I obydwa zwapnowałem i to w sumie tyle. No jak widzicie, już pieniądze z mojego konta zniknęły, już mamy takie saldo konta, z którym powinniśmy zacząć od początku. A więc myślę, że spoczko. Dobrze, orzemy sobie. Dobra, szybko przed tym panem trzeba wjechać, bo potem zanim on przejdzie, to kurde trzeba 2 lata czekać. Dobra. I pędzimy. Powiem wam, że naprawdę mi się chce grać, nie? Teraz bardzo, bardzo długo sobie teraz grałem, zanim się ogarnąłem te pola i ten, naprawdę mi się fajnie gra, nie? Polska seria to jednak ma ten klimacik i jednak ciągnie do tego, nie? Oczywiście nie mówię, że do oryginalnej mnie nie ciągnie, nie? Bo mnie też ciągnie, ja bardzo lubię na oryginalnej mapce grać i maszynkach, no ale teraz ta polska to na razie trzyma mnie, potem jak już trochę pogram i tak mnie trochę, wiecie, jakoś się ustabilizuje, już się przyzwyczaję, to wiecie, troszeczkę inaczej będzie. Oczywiście zapraszam na Instagrama. No. Ogólnie mamy troszeczkę tego rzepaku. Tam w skupie gdzieś za 2200 euro było chyba. Mniej więcej. No ale już trzeba tutaj się rozwijać, więc trzeba sprzedać rzepaczek, trzeba dokupić jakieś pole może, bo te trzy poletka to nie jest dużo, to są malutkie pola. Jak widzicie, to pole jest bardzo malutkie, z tego co widzicie. To za gospodarstwem jest właśnie podobnych rozmiarów, może odrobineczkę większe. No to jest największe, bo ono jest długie i trochę szersze niż to nawet. No ale to i tak nie zmienia faktu, że to jest bardzo mało, więc wypadałoby jakieś pole kupić, nie?
Bo będzie ciężko nam się rozwinąć tutaj. No ale orka 60, sztosik. Nie będziemy całego orać. Chcę wam tylko tu oznajmić, ja nie będę jakichś tych też długich tych odcinków robił, chyba że będą fajne akcje. I tak sobie myślałem właśnie, bo mówiłem o tym, że będę widzów zapraszał na odcinki z tej serii. Ale sobie pomyślałem, że najpierw chyba się troszeczkę rozwinę, czyli po prostu przewinę jakoś, przejdę przez te dwa, może trzy najbliższe sezony. Oj, o Jezus. Na odcinku i dopiero może zacznę widzów zapraszać, bo wiecie, nie chcę też was zapraszać tutaj, gdzie tak praktycznie no nie ma co robić i nie ma czym robić, no bo tak naprawdę Władimircem za dużo nie porobicie. A 60 no to no jedynie ja bym wam dała, ale ja bym nie miał w sumie co na odcinku robić, więc to tak by było bez sensu, nie? Dopiero jakby może ogarnął jakiś nowy ciągnik, trochę więcej maszyn, więcej pól, więcej roboty by było, no to wtedy myślę, że tak. A tak to do Władimirca nawet maszyn jakichś dobrych nie mam, bo tak naprawdę opryskiwacz, rozsiewacz, co tam, może siewnik, ale trochę przyduży do niego. I co jeszcze? No właśnie agregatu nie mam żadnego, muszę ogarnąć sobie agregat, kupimy sobie. Znaczy, nie, czekajcie, mam jakiś czy nie? Już sam nie wiem. Ale trzeba na pewno jakiś ogarnąć, ale pewnie do Władimirca też będzie przyduży. O, do Władimirca mogę brony ogarnąć, bo do Władimirca brony by były w sam raz. Tak mi się wydaje bynajmniej. Dobra. Jeszcze trochę? No, jeszcze troszeczkę położymy. Porobię wam tu jakieś ujęcia fajne. Ogólnie ten odcinek praktycznie jest jeden po drugim nagrywany. Zaraz ten jest nagrywany po poprzednim praktycznie. Więc wiecie, nie wiem jak tam ten odcinek się przyjął, ale mam nadzieję, że dobrze, bo ja się bardzo cieszę z nagrywania tej serii. Chcę ją nagrywać, bardzo mi się chce ją nagrywać. A jeszcze jak będzie się udawało jakichś widzów tutaj właśnie ogarnąć na serię i będzie można porozmawiać w ogóle, to już myślę, że będzie zupełny sztos. Dobra, ty szwagier, uważaj. O, dobra, udało się. Właśnie, to jest właśnie problem, że kurde, duży ruch jest. Strasznie duży ruch. Jesteśmy na starej wsi. A ruch to jest niesamowicie duży, bo dużo tutaj właśnie tych jest, pieszych i dużo samochodów jeździ, więc naprawdę mamy dobrze prosperującą wieś chyba. Więc nie jest tak źle, nie?
No, na przyszły sezon sobie kupimy sieczkarnię do Bizona, bo ciężko tak będzie orać tą słomę, a lepiej będzie sieczkę orać już, nie? Ale fajnie, bo chociaż już mam pola mam przeorane wszystkie, więc kolejna orka dopiero gdzieś za 3 sezony, więc myślę, że spoko, bo już pola będą tak ogarnięte, że będzie można tylko potem jakoś tutaj wjechać z agregatem, z jakimś głęboszem, coś, nie głęboszem, z gruberem na przykład i jechać. Będzie szybciej sezon wchodził, nie? Dobra. Ja myślę, że jedziemy sobie te zboże teraz sprzedać. No, zestawik widzicie, że cud miód i orzeszki. My idziemy sobie właśnie do Władimirca. Przyspieszmy trochę krok, bo wolny nasz ten rolnik jest. O, tutaj jest moja perełka właśnie. Piękny Władimirec. Odpalajmy. Dobra, i rzepaczek widziałem w cenie. Dobra, zobaczmy jak tam właśnie rzepaczek w cenie. Elewator zbożowy wschodni. Okej. Muszę zobaczyć, gdzie on jest, ten elewator, bo nie wiem nawet. Czekajcie, to gdzie ja muszę jechać, bo... Dobra, pomyliłem przyciski. Jedziemy tutaj przez ten mostek, tak? Dobra, i tam jakoś dojedziemy, okej. Jedziemy sobie tyłem farmy, tak jakby. No 6 ton, troszeczkę ma co dźwigać Władimirec. Dobra. I pędzimy. Ale cichy jest ten Władimirec. Przyciszyłem trochę grę ze względu na tą 60. O, właśnie widzieliście to pole tutaj jest wapnowane. Przyciszyłem tą grę ze względu na 60, bo dosyć głośna jest, a Władimirec jest bardzo cichy. Znaczy stosunkowo cichy, nie? Ale tam Antek betoniarz tutaj pędzi. Prawie zarwał nam most tutaj. No i fajny zestaw. 6 ton rzepaku. No troszeczkę dostaniemy. Koło 14 tysięcy gdzieś tak na oko myślę, że dostaniemy. O! Ale laga miałem. Dziwne, dziwne, że miałem laga. To jest dziwne, jakoś nie spotykałem się z takimi lagami często. O, to jest tutaj widzę, dobra, okej. Dobra, zajeżdżamy. Aha, to bramę ja muszę otworzyć, tak? Czekaj, szwagier tam, muszę wjechać tu. No, żeś BM-ką podjechał i się cieszysz, jo? No nie trąb tam na mnie, ty. Dobra, jesteśmy na elewatorze zbożowym wschodnim. Dobra, wjeżdżamy. I wysypujemy. Zobaczymy, ile za to dostaniemy. No mówię, tak około 14 tysięcy myślę, że chyba powinniśmy dostać.
No, prawie trafiłem. 13,5. To i tak nie jest źle. Myślę, że poza odcinkiem trochę jeszcze tych zbóż sobie sprzedam. To wtedy właśnie myślę, że w kolejnym odcinku moglibyście się spodziewać jakiegoś kupna pola nowego. I troszeczkę myślę, że pieniążków też na saldzie by się zwiększyło. Chyba że kupiłbym jakieś takie droższe pole trochę, nie? Ale to właśnie nie wiem, to się okaże, nie? To zobaczę dopiero jak posprzedaję i wszystko porobię tutaj. Dobrze, wrócimy sobie na farmę. O, dobra, szwagier. I opie. Nie, nie, nie ten, nie wchodź mi pod koła. Bo nie będzie z tobą dobrze. Możecie popodziwiać nasze działki sąsiadów. O, tu właśnie jest to pole moje, wrony tam siedzą. O, sąsiad się buduje, no jakoś tam mu idzie powolutku. Ale już trochę spowolnił ostatnio, pewnie trochę funduszy brakuje. No ale nie w tym mój interes, może kiedyś mu pomożemy. Zobaczy się to, nie? Dobrze, zajeżdżam sobie na farmę, ustawiam się pod sypem zboża. Ja sobie będę już poza odcineczkiem pewnie woził to. A w tym odcineczku ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, że polska seria się przyjmie na tym kanale. No i co? Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subika. I na razie trzymajcie się i cześć!